Siema, tu Vanish. Zanim zaczniemy, chciałem was poprosić, abyście zostawili subskrypcję, ponieważ około czterdzieści procent oglądających nie robi tego. Dlatego, jeśli jeszcze tego nie robisz, to zostaw suba albo cię za... <clears throat> O tym może... Ee... Zapomnijmy. Dobra, więc jak już pewnie wiecie, w tym filmie będzie handcam i widzicie to po tym, że jest na ekranie. Dziś pokażę wam, jak gram na padzie, pokażę wam moje ułożenie rąk i pokażę wam, jak grać claw. Więc myślę, że film naprawdę wam pomoże, ponieważ bardzo dużo osób pyta mnie o to, jak gram, jak trzymam pada, a oprócz tego bardzo dużo osób pyta mnie, jak grać claw, więc właśnie w tym momencie wam pokazuję. Ja trzymam pada w ten sposób, czyli z prawej strony robię claw. Strzałki klikam normalnie, chyba że czasem jak na przykład biegnę, to robię sobie o tak i klikam, ale to bardzo rzadko. Yy, I uwaga, uwaga, pod co edytuję, bo każdy mówi, jak ty edytujesz pod strzałkę, przecież żeby edytować pod strzałkę trzeba grać lewe claw, czyli o tak. Więc uwaga, uwaga, pod strzałkę edytuję tak, że strzałka tak naprawdę yy, jest tutaj, czyli strzałka jest zbindowana pod łopatkę i ja edytuję po prostu łopatką. Le- z lewej strony pada, yy, górna łopatka, bo jest jeszcze tutaj taki mały ten do dolnej. Ja sobie wszystkie inne wyjąłem, edytuję pod tą, już wam mówię, czemu edytuję pod łopatkę. Edytuję pod łopatkę dlatego, że jak grałem na padzie od P S a, to tutaj jest touchpad. Ups, ups, czekajcie. Tutaj jest touchpad i e, właśnie tutaj edytowałem i robiłem to tak, że jak trzymałem pada, to robiłem o tak i o tak go edytowałem. I teraz przez to, że nie mam tego, to musiałem znaleźć innego binda, a ten mi nie odpowiadał, bo ten gałka mi nie odpowiadała. Dlatego sobie ustawiłem y, pod tą łopatkę. Dobra, to ja sobie polecę na jakieś... E, dobra, więc ja sobie polecę na jakieś solo, zagram jakieś trzy cztery mecze, dam wam jakieś takie najlepsze momenty, dam wam trochę zwykłego meczu, żebyście mogli zobaczyć, jak gram. Jeśli ten film wam się spodoba, to proszę, proszę, ale zostawcie łapeczkę w górę, ponieważ to was nic nie kosztuje, nic nie boli, a mi to naprawdę pomaga. Pod ostatnim filmem zostawiliście naprawdę bardzo dużo, dużo łapek i dzięki temu film ma bardzo dużo wyświetleń, dlatego zostawiając łapkę w górę pomagacie mi w rozwoju kanału, wspieracie mnie tak jakby, więc bardzo wam za to dziękuję. A my już lecimy do meczu. Siu! Wow! Dobra, więc my już jesteśmy w busie i pamiętajcie, że jeśli handcam wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, ponieważ jeśli będzie dużo łapek w górę, to może zastanowimy się nad tym, żeby handcam był na live'ach, albo po prostu częściej na odcinkach. Chciałem jeszcze tylko zaznaczyć, że mogę grać nie najlepiej, ale to tylko dlatego, ponieważ dopiero co wstałem i tak po prostu poszedłem grać ten y, meczyk, żeby nagrać to dla was bez żadnej rozgrzewki, więc to jest pierwsze, co w sumie dziś gram.
Ta. No dobra. Siu! Haha, masz snajpę! O, a! A, mam pistolet! I co? No i co mi zrobisz? No i co mi zrobisz? No dawaj, Mondralo. Chodź, dam ci trochę fory. Chodź, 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 chodź. Dam ci fory, dam ci fory. Nie wal. Dobrze. No dobra, dam ci fory, ale... Dam ci fory, ale nie uciekaj, no chciałem na kilofy, tak. No i kolejny idzie kozak. O Jezu, przepraszam. Dobra, no garnia.
Jezu. G G. Wow! Wow. Gram casuale, a nie jakieś arenki, że takie spocuchy grają. O Jezu, ostatni mac, ale fart. Za osiemdziesiąt. Jezu, jaka casuale mocna. Same spocuchy. <gasps> Jezu! <clears throat> Dobra, nice. Co to ma być, panie kierowniku?
Wow! Trapy nie są już straszne, ho ho ho. No way, bro. No way. Oh my god, you hit that trick shot! You're insane, Jarvis. No, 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 Jarvis. I'm sorry. Ha ha! Ha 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 ha! Mnie się nie trickshotuje. O, one v one. Aha. Mam one v one. Dobra, dobra, patrz na to, ziom. Patrz na to, ziomal, patrz na to. <gasps> Ja pierdzielę! O M G. Nie wiem, ale ten mecz naprawdę był wow. <laughs> Jezu. Chcieliście zobaczyć, ile mam flagów, bo nawet nie patrzyłem. dziewięć. A dobra, to tak. A. E. Dobra, więc my już jesteśmy w lobby. Zagrałem sobie dwa mecze, z czego tak naprawdę drugi był totalnie, totalnie, ale to totalnie przekozacki. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, to błagam, zostawcie tego subika, ponieważ około czterdzieści procent oglądających nie subskrybuje mojego kanału, a to jest naprawdę bardzo dużo, ponieważ to jest prawie połowa. Więc mam nadzieję, że to zrobicie, jeśli jeszcze tego nie robicie.
Ja mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach i live'ach. Życzę wam miłego dzionka albo życzę wam dobranocki. I w sumie chyba tyle. Pa pa! A, no właśnie, jeszcze zapomniałem o najważniejszym. Jeśli chcecie mnie wspierać za darmo, to wystarczy, że wpiszecie kod w sklepie V S C H, czyli takie coś i klikniecie potwierdź. Ja was już żegnam, życzę miłego dzionka, pa pa!